Easy go.
Widzowie, dobijamy dwieście tysięcy.
Tak.
Nie, czekaj.
On dobija.
No, tutaj się wchodziło, jest ciemno, nic nie wiem. Chyba tutaj. Au. Prawie uderzyłem w szlaban. A mnie to nawet...
Ty mnie boisz. Ty się mnie boisz.
Co? Ja się ciebie nie boję właśnie. Ty powinieneś się mnie bać.
Aha.
Wiesz czemu?
Rozumiem.
Bo ja mam więcej hajsu.
Ej, krew tu jest. Po prawej.
Gdzie? Ale, ale ja cię nie zabiłem.
Ale zobacz, po prawej była krew. Widzisz?
Ale wiesz, że to jakby...
Co?
Wiesz, że to nie jest jakby krew. Wiesz o tym.
Nie. Nie wiem.
Wiesz, że to nie jest. Czy nie wiesz?
Nie.
Aha, no to wiesz co? Bo ja nie mogę właśnie przyczepy podczepić. No, wreszcie. No co jest? To jest, to jest zepsute.
Nie wiem.
No, wreszcie. Jakby ja nie wiem, czy będzie trzeba chyba jeszcze jeden przejazd dojść, ale tak to, to jeszcze ten. Ja mu szybko zrobię tę do paczkę dostarczę. Albo nie wiem, albo jakiś przejazd i tam do dziurki zrobię. Jadę, jadę. I nic nie robię. Tylko trzymam W na klawiaturze.
Mhm.
I wcale nie skręcam.
Wcale.
Chłopco sobie pierwszeństwo wymusił.
Wcale nie. Usiłowałeś mnie za...
Nie próbowałem wcale.
Usiłowałeś, a nie próbowałeś.
A, zapomniałem. To tak cicho dziś siedzimy w ogóle.
Mhm.
Ja też nie wiem. I cię nie znam.
Nie, super. Jeszcze tak przewidzam.
No, bo cię, bo nie znamy siebie. Nigdy nawet się, w ogóle to jest pierwszy, ja, pierwszy raz chyba jak z tobą rozmawiam. Czekaj, co?
Co?
Nie wiem.
Chcesz wiedzieć, nie mogę.
Co? Nie, nie, nie! Uff, Donat był. Bo już mam i tak siedemnaście punktów karnych, nie chcę prawa jazdy stracić już.
A ja straciłem pierwszy raz. Widzowie, to jest, wiem, że to jest dla was na złość. Autobusem po prostu jechałem jak szalony.
A ja chcę dobić te dwieście tysięcy już.
Co ty masz tak mało kasy? Żartuję, ty masz tak dużo. Tak, kup za Robuxy, ym, to milion kaski kup.
Ale mnie nie stać.
Trudno, masz plan. To jest rzecz, na którą cię nie stać?
Nie, stać mnie tylko na sto tysięcy.
No to kup.
Po co?
Bo lubię.
Ale ty mi nie... Ale jakby... W sumie nawet nie wiem, jak to powiedzieć.
Bo ja lubię.
Okej, w to grać? No to dawaj, dołączaj.
Nie. Lubię jedynie wtedy, kiedy jesteś moim kanarem.
Aha.
Albo kiedy mi się chce.
Ale ci się nie chce.
No, odkryję się Amerykę.
Wow.
Bro. O kurde, nie, nie.
Ej, a ty jesteś John Ceną, czy nie?
My name is Jonesy.
Czyli jesteś, czy nie? Jesteś John Ceną, czy nie?
Use.
Aha.
Cena. Cena.
John Cena. Cena.
Scena.
Cena. John Cena.
Cena.
John I O H N C N A.
Janaś.
Co?
<laughs>
Co? Co? Jonasz.
Co? Nic nie mówiłem.
Tam coś stoi, czy mi się wydaje? Nie, to jest cień tylko.
Czy coś stoi, czy się je wydaje?
Co?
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 To nie tak, widzowie.
Za chwilę dwieście tysięcy.
Ty tak za szybko jedziesz?
No, a jakże?
Jak ty tak szybko jedziesz dwieście tysięcy?
<laughs> Nie ma takiej prędkości.
Jest. Dwa i prędkość światła.
No ale ona jest jeszcze szybsza.
No właśnie, więc powinno być lekko wolniejsza.
Za chwilę będę jechać dwieście tysięcy na godzinę.
Ty mapę przejdziesz w sekundę.
No wiem. Ja już chcę mieć to dwieście tysięcy.
Oh my god, nie wierzę w to.
Proszę, żeby teraz dostał...
Nie wykręć.
Tak.
Jest! dwieście tysięcy zadobione.
Brawo, Mateo!
dwieście tysięcy!
Brawo! Gratulacje dla, dla, za to, za to musicie mu zostawić dwieście tysięcy z tyle, ile ma forsy.
dwieście tysięcy subów muszę mieć, czyli ty musicie mi dobić tyle subów, ile tutaj jest.
No, musicie.
Tyle.
You must.
Albo ja już chcę mieć tyle subów.
A ja też chcę.
Nie pytajcie. To by było na tyle.
To?
dwieście tysięcy do, dobite. Papa.
I subów też.
No.